Cześć, tu Zabawa Euzebiusza. Dzisiaj w programie będzie LEGO City, badacze wulkanów.
Ogromny zestaw.
Ogromny zestaw LEGO City, badacze wulkanów. Tutaj chodzi o to, że jest wulkan poza LEGO City i w każdej chwili może wybuchnąć i zalać całe LEGO City. I specjalni badacze, najlepsi badacze w LEGO City musieli <laughs> tak,
Naukowcy, tak. Sejsmolodzy i inni kosmolodzy.
musieli przyjechać do tego wulkanu i jest taka zrobiona bardzo specjalna taka zbroja, gdzie można otwierać te kule. I okazało się, że w tych kulach właśnie są takie diamenty.
Kryształy jakieś mają, tak, o jakichś specjalnych właściwościach.
Tak.
Nie będziemy dzisiaj zgadywać, ile mamy torebek, bo
Bo jest podane, że jest 8.
tak jest, 8, 8, 8.
Tak.
No dobrze, no to jeszcze możemy tutaj zobaczyć, jakie mamy figurki. Poczekaj, jest szef, jest kilku takich w specjalnych kombinezonach.
Tak i jeszcze badacze wulkanów, otwórzcie się. 2. Już widać śmigła, więc z tego będzie dron. Ja szukam wykrywacza metalu, przepraszam bardzo. Bo właśnie nie powiedziałam wam o tym, że jest nowa część wykrywacz metalu. To co? A, to zbroja, zobaczcie! Już tutaj widać zbroję.
Pokaż. Kombinezon, część kombinezonu to jest. Pak, pak i pak.
O, Jezus, dużo.
Otwórz nam katalog.
Ojo!
Tak, otwórz nam katalog, pokażemy naklejki. Zaczynamy od
Sejsmograf. Od pierwszej.
torebki numer 1. A zobacz, tu są jeszcze dodatkowe te. O. Góra. Wulkan ma osobną instrukcję, taczkowóz ma osobną. Spychacz i spychacz z młotem pneumatycznym ma osobną. No i ciężarówka z przyczepą ma osobną instrukcję. Naklejki. Nie wiem, czy pamiętacie, że kiedyś dostaliśmy 3 takie blistry z naklejkami. Mimo że powinien być jeden, to nam się trafiły 3. Propozycja jest, aby zacząć od taczkowozu.
Wykrywacz metali. A my chyba na koniec pokażemy też prawdziwy wykrywacz, prawda?
Tak, pokażemy.
No właśnie, także zaczynamy od tego. Mamy torebkę naszykowaną.
Tak.
Jedyneczka. Proszę bardzo, jak zawsze upada i jak zawsze mamy też w dużych zestawach separator. I w pierwszym zestawie mamy drona i, jak ja to nazywam, taczkobus. Więc myślę, że możemy się przenieść teraz w czasie i zobaczyć gotowe, złożone dwa pojazdy.
Czasie. To przynosi. To przenosimy się w czasie. Tada, mamy złożone, jak widzieliście, dron bardzo dobrze lata.
A wiecie, że w ogóle są, tak mi się skojarzyło teraz, że są drony, które potrafią pływać. Czyli normalnie z powietrza wpływa do wody i pod wodą przestawiają mu się silniczki i normalnie pływa. Są już takie drony, już takie drony robią. Ten nie wiem, czy w zamyśle tutaj twórców ma mieć takie funkcje, ale przypomina mi bardzo właśnie taki dron pływający. No i tak, no i mamy kamerę, antenę. Co to jest tu? Co to jest? Ja poznaję Lego krótkofalówkę, ale coś do tej Lego krótkofalówki jest przyczepione.
Tak, jest takie coś, co jest sterowaniem do drona, czyli on tutaj stoi i steruje tym dronem, gdzie on ma latać i gdzie ma nagrywać.
Dokładnie. Tak jest, tak jest. Dobra. O, ze światłem. O, pięknie, pięknie, dobrze. I wiemy, że w tej kuli
Znajduje się diament.
płynnego ognia znajduje się tam. Dobrze, czyli mamy drona, mamy, jak ja to mówię, taczko wózek z regulowanym oświetleniem, z ludzikiem i mamy specjalne miejsce, które jest odporne na bardzo wysokie temperatury, gdzie taką kulę z lawą można przetrzymać.
Tak.
No to bierzemy się teraz szybciutko za zestaw numer 2.
No i mamy, bardzo mi się podoba ten zestaw. Mamy już złożony samochód i przyczepę i teraz Wam zademonstruję, co to może robić. Po pierwsze, to już chyba znacie na pewno.
Tak, to nawet macie w opisie
Tak, Arktyk, tam wszystko było.
no, tak, bardzo podobny samochód, ale są różnice między tym.
Tak, zaraz wam powiem, zaczniemy od tego właśnie auta i powiem wam różnicę.
Tak.
Oczywiście to się rusza, to jest do kuli. Tutaj to się jeszcze przyczepia tutaj, o tak, do tego i nawet jest podstawka.
Poczekaj, poczekaj. O, dobra, odjazd. No, podstawkę trzeba zdjąć, tak, o.
Bardzo mocno się trzyma.
Dobrze.
<laughs> Tak. Tutaj mamy takie jakieś tutaj butle chyba zapasowe, czy tam niezapasowe.
No to może być na paliwo albo na jakieś inne mikstury.
Co jeszcze może? Chciałbym też zwrócić jeszcze na to uwagę, że tutaj zobaczcie, stalowe tutaj, tak.
Wzmocnienia, tak, że jak na przykład wypadnie kula z wulkanu, zaraz zobaczycie, jak te kule wystrzeliwują i uderzy go, no to się odbije, szyba się nie zbije, jest osłona, tak, dobra.
No to nic mu się... No tak, co jeszcze tutaj?
Przede wszystkim chciałbym, żebyś pokazał ruchome elementy.
Drzwi jeszcze się... No to drzwi się otwierają. Tutaj, no tak, ciężko co prawda, ale się otwierają.
Ale i tak są lepsze niż takie maluteńkie drzwi. Kiedyś było bardzo często tak, że
No takie bardzo cienkie, a te są takie bardziej ogromne.
tak, to są takie większe.
I to jest
I jest kierownica oczywiście, wszystko tego. Co jeszcze mamy ruchomego? Poza dźwigiem, poza drzwiami, coś jeszcze?
oczywiście opony.
Tak. No właśnie, to się zdejmuje. Jak w każdym samochodzie trzeba tutaj, jeżeli chcemy ładnie ludzika bezproblemowo włożyć, to możemy zdjąć dach. Dobrze. Przód, tak, to żeśmy omówili. Dobrze, to teraz przechodzimy do naszej przyczepy.
Przechodzimy. Tak, przyczepa tutaj ma jakieś właśnie butle, na które zwróciłam uwagę.
Być może z tlenem, a być może z czymś innym, nie wiemy.
Tak. Tak, tutaj mamy taką antenę, która... O, ona się tutaj kręci.
Tak, oni używają tej anteny,
No, żeby mieć taki zasięg.
tak, żeby móc nadawać komunikaty o zagrożeniu właśnie wybuchem.
Że zaraz na przykład wybuchnie wulkan. Uwaga, zaraz wybuchnie wulkan. To was akurat tutaj trochę może zdziwić.
Co tam mamy? Co my tam mamy?
Tak, tutaj pani stoi, bo ona tutaj patrzyła do was.
Tak. Po kolei, co to jest z tej strony? Najpierw z tej strony. Co tu jest?
Tutaj jest właśnie kryształ wyjęty z kuli. Tutaj jest lampka.
Na stole laboratoryjnym.
Tak.
Stół laboratoryjny.
Laboratoryjnym.
Tak.
Tutaj jest lampka na to, a tutaj Scenograf.
No właśnie, sejsmograf, czyli
Tak. Właśnie. Tutaj kawka oczywiście. Kawka musi być.
zobaczcie, jaka fajna naklejka. Ja wam tutaj zrobię zbliżenie. Bardzo fajna naklejeczka, która pełni tutaj rolę wyświetlacza do sejsmografu i jest
Tutaj jest specjalnie właśnie to jest dobrze przemyślane, bo tutaj tak jak na przykład do takiego starego, jak to było, kasety, się tutaj przechylało takie coś i to tak działało.
tak, na taśmie wszystko się nagrywa, jest też kubek z kawą, lampka, także super. Dobrze, słuchajcie, to żeby nie tracić czasu, aha, to co jeszcze istotne, że dodatkowe dwie kule nam doszły z kolejnymi tutaj odpakowanymi częściami, pojazdami.
Tak, ale chciałam was jeszcze zdziwić, że są 4 kule.
W sumie będą aż 4 kule, tak jest.
Myślałam, że są jakieś 3, 2
4 kule ogniste, a teraz przechodzimy do, mamy to zbudowane, tak? I przechodzimy do budowy tam
kruszarki, a potem wulkanu.
wulkanu i kruszera. Kruszer, ja go nazywam kruszer.
Tak.
No to
No to składamy. Tada, mamy złożone, ale tym razem już wszystko. I wulkan bardzo ładnie wygląda, ale zaraz do tego przejdziemy. To będzie na koniec najfajniejsza rzecz. Tutaj widzicie, już on tutaj bada wszystko. Teraz zaczniemy od kruszarki. Kruszarka. Kruszarka.
kruszarka, rozłupywaczka,
Tak, inne tam.
ciężko to określić, co to jest. No ma młot pneumatyczny na tutaj, a właśnie może ja pokażę. To jest taki trzpień, stalowy trzpień, on nie jest ani szary, ani ten, to jest taki srebrny kolor, więc to ma być tak, stalowy.
Stalowym.
No i opowiadaj, co tu jeszcze?
Tutaj Oczywiście to się może ruszać na wszystkie strony, jak wy tutaj chcecie. O tutaj na przykład tak, tak, <laughs> nawet tak.
Nawet tak, no i cała ta buda, trzymaj mi te, cała ta buda pięknie się obraca. O, możemy to pokazać. Dobra.
Tak, tutaj mamy oczywiście wszystko tutaj, mamy tutaj wszystko, co zasila tutaj, jakieś kable inne tutaj.
No właśnie, to trzeba wszystko pokazać. Wezmę do ręki, żeby dokładnie to przedstawić. Tu jest jakaś płyta z oznaczeniem, że jest tutaj wysokie napięcie, prąd. Tutaj mamy też oznaczenie, że gorący silnik, tutaj kratki wentylacyjne i gorący silnik. Jest łycha, tak? Regulowana.
Też bardzo dobrze jeździ. Chciałam powiedzieć, że bardzo dobrze jeździ.
Dobra, właśnie ja tak wezmę kamerę tutaj nisko.
Tak.
Podjedź do mnie. Podjedź do mnie tutaj, do widzów.
Tak?
Dobra. Jedziemy, uwaga. Można bardzo szybko.
Ale to wtedy jest taki ryk.
We wszystkie strony pięknie chodzi, bo to jest tak rozwiązane, bo jeżeli byłyby same gąsienice, to by się po prostu ślizgały na takim gładkim. Na dywanie może by się nie ślizgały, ale na gładkim by się ślizgały. A oni przemyślnie, zmyślnie to zrobili i założyli takie kółeczka. I dzięki temu, że to jest guma, to na każdej powierzchni i oczywiście zespolona trybami, tutaj jest tryb, zespolona trybem z gąsienicą, to zawsze te gąsienice będą się ruszały.
Tak, oczywiście tutaj.
Otwiera się tak.
Tak, i zobaczcie, razem z tym się otwiera.
Tak, tak, bo to można do góry podnieść, tak? Jeżeli jest zamontowane na pojeździe, to można to do góry podnieść. No dobrze, no.
No i to chyba wszystko z tej kruszarki.
Tak.
Teraz przechodzimy do najlepszej.
Do najlepszego.
Tutaj tak, na początku powiem tutaj, zobaczcie, ile tutaj jest lawy, wszędzie się leje.
Mnie, nie wiem jak wam, ale mnie się to kojarzy z Minecraftem. Tak samo ta lawa ścieka jak w Minecrafcie.
No tak, no tak, ale bardzo ładnie, chciałbym bardzo pochwalić, że ładnie to ułożyli, że tutaj to, o tak, ładnie, o tutaj spływa, że wszystko się łączy.
Mhm. Ale nie dotykaj, bo się sparzysz, no to nie można. No właśnie.
Tutaj on już takie właśnie bada,
Tak, trzeba go pokazać. Trzeba go pokazać, bo
bo on tak jest w tytanowej takiej zbroi i on jest bardzo...
tak, ten skafander się zdejmuje, on jest w całości, ta szyba nie jest zdejmowana. Zobaczcie, jaki jest spocony.
Spocony, tak? Skafander, tu ma jakiś czujnik.
Tak.
I to się zakłada, pyk. No i mamy go, tak? I wykrywacz metali, tak?
No tak.
To szybciutko coś wam pokażę, bo my mamy prawdziwe. Jeżeli jesteście uważnymi widzami, to widzieliście w jednym z odcinków nasz wykrywacz metalu.
Jak widzieliście na tej plaży.
Potrzymaj, weź mi tam, weź. A tu pokażę wskaźnik, o. I on właśnie coś takiego tutaj ma, tylko troszeczkę oczywiście mniejszy.
Tak. <laughs> Nawet bardzo mniejsze.
Nawet bardzo mniejszy, ale też i bardzo podobny. Mhm.
Tak, jeszcze tutaj jest tutaj pani z taką butlą tutaj wspina się.
Tak, to jest pani, która tutaj bada, to jest badaczka.
Tak, i ona tutaj będzie się wspinała i rozłupywała i czekała. I teraz najfajniejsza rzecz.
Tak. Jest też druga pani, która jest w stroju właśnie już naukowca.
Tak, a ona tutaj robi, on tutaj sobie robi zdjęcia.
Mhm. Ale on ma taką straszną twarz, on jest taki podły. To jest taki złoczyńca, zobaczcie, taki rasowy łowca przygód, tak?
<laughs> Tak. I teraz najfajniejsze.
No proszę, wystrzeliwujemy. A tym złapałem, proszę bardzo.
<laughs> Co ty tam?
Jeszcze raz. Dobrze. I ostatni raz.
Nie rozłupało się.
Teraz musisz pokazać, teraz będziemy rozłupywać. Dobra, to jeszcze rozłupiemy, zanim wam pokażemy. To pokażemy wam, bo nie pokazałeś jednej ważnej rzeczy. Więc ona musi się przy tej...
Przystosować do tego.
Tak, i uwaga. Zobaczcie. I rozłupała. A co jest w środku? Panie profesorze, niech pan sprawdzi, co jest w środku.
To jest... Nie jestem pewien, ale chyba to jest diament. Mieli, żeby to był diament albo jakiś kryształ.
Tak, myślę, że wszystko jest omówione.
Tak, ale zaczekajcie, zaczekajcie.
A, jeszcze.
Tutaj mamy separator i dużo zapasowych części.
Mhm. No, zapasowe części zawsze warto pokazać.
I lajkujcie i subskrybujcie. I oczywiście wciśnijcie czerwony guzik.